Gdzie jest Borys? Gdzie jest Borys? Gdzie jest Borys, Spiczek? Chcesz do Borysa iść? Gdzie jest Borys? Gdzie jest Borys? Gdzie jest Borys? A gdzie jest Lady? Gdzie jest Lady? Chcesz iść do Lady? Chcesz iść do Lady? Idziemy do piesków? Idziemy do piesków? Spiczek. Idziemy do Borysa i Lady. Do Borysa. Do Borysa? Chcesz iść do Borysa? Idziemy do Borysa? A chcesz iść do Lady? Do Lady idziemy. Do Lady idziemy. Do Lady. Pip, pip. Pip, pip. Chcesz do Lady? Do Lady.